Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o niemieckich kasach chorych, e, o ubezpieczeniu zdrowotnym w Niemczech i poruszymy takie kwestie jak czy można zwolnić pracownika na L cztery oraz czy można ubezpieczyć rodzinę, żonę, dzieci na swoim niemieckim, e, ubezpieczeniu. Jest z nami dzisiaj pani Małgorzata Gregor, przedstawiciel jednej z największych kasy chorych w Niemczech, Barmer. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
E, I chcielibyśmy zadać, e, takie pierwsze wstępne pytanie. Czym w ogóle jest kasa chorych w Niemczech? E, czy jest to jakiś taki na przykład odpowiednik, e, polskiego N F Z-u, czy to jest bardziej prywatna firma? Jakby mogła pani tak nakreślić?
E, Kasy chorych w Niemczech są odpowiednikiem naszego polskiego N F Z, czyli zabezpieczają ustawowe ubezpieczenie zdrowotne. Każda osoba, która pracuje lub mieszka w Niemczech, jest objęta obowiązkiem posiadania ubezpieczenia zdrowotnego i pobieraniem składek zajmują się w Niemczech kasy chorych.
Czyli nie jest to jakieś takie dodatkowe ubezpieczenie, które trzeba ekstra płacić, czyli jest to po prostu taka, e, ym, takie ubezpieczenie podstawowe, które i tak czy inaczej pracodawca musi jakby płacić z tytułu, e, świadczenia umowy o pracę.
Dokładnie tak. Każda osoba, która podejmuje zatrudnienie na terenie Niemiec, jest objęta ustawowo obowiązkiem posiadania ubezpieczenia w kasie chorych i każdy z pracodawców musi taką osobę do kasy chorych zgłosić.
A czy w Niemczech jest to tak, że jest jedna kasa chorych? Em, nie wiem, są państwo jedyni, czy jest jakaś, e, konkurencja? Bo w Polsce mamy ten jeden N F Z, e, no i no, jest obowiązek właśnie ubezpieczenia, e, pracownika, jeżeli jest się pracodawcą. Jak to wygląda w Niemczech? Jak konkurencyjność?
E, W Niemczech jest zupełnie inny system. E, Kas mamy prawie sto na terenie Niemiec aktualnie.
Mm, całkiem sporo.
Kasy są bardzo różne, dokładnie są kasy branżowe, e, takie, e, zakładowe kasy chorych. Jest ich bardzo, bardzo dużo, natomiast kasa chorych Barmer jest drugą co do wielkości na terenie Niemiec. Bez regionalizacji, czyli wz-, bez względu na to, gdzie dana osoba pracuje lub mieszka, może być ubezpieczona w Barmer i nie ma konieczności zmiany kasy chorych przy zmianie na przykład miejsca pracy.
Mhm. A czy pracownik może wybrać sam, em, podjąć decyzję, która, e, k-, kasa chorych jest dla niego najlepsza? Czy jest wybór? Czy pracodawca może narzucić, e, wybór kasy chorej, czy on jednak decyduje?
E, n-, pracodawca nie może narzucić wyboru kasy chorych. Wręcz przeciwnie, każda z osób powinna sama dokonać świadomie wyboru kasy chorych, czyli wybrać kasę taką, która będzie zabezpieczała jak najlepiej jego ubezpieczenie zdrowotne.
Mhm.
Tutaj będą grały rolę różne aspekty. Jeżeli mówimy o pracownikach z Polski, to na pewno jest to obsługa w języku polskim i kontakt z, e, jakimś opiekunem, e, i w miarę prosty i łatwy przepływ, e, dokumentów, tak żeby jak najbardziej uprościć sobie zarówno sam proces zgłoszenia, jak i później, e, kontaktu z daną kasą.
Mhm. E, ale jeżeli chodzi o sam wybór, no to jest, e, ustawa, tak, e, która obliguje.
Tak. Ustawowo jest zagwarantowane prawo wyboru kasy chorych.
Mhm.
Jeżeli pracownik w, do, w terminie do czterdziestu dni nie zgłosi pracodawcy, jaką kasę wybrał, dopiero wówczas pracodawca może narzucić pracownikowi, w jakiej kasie chorych ta osoba będzie ubezpieczona. Ale bardzo ważne jest, uważam, dla każdej osoby, która podejmuje pracę w Niemczech, aby sama świadomie zapoznała się, e, z tym, jakie kasy chorych na rynku są i w jakiej kasie chorych chce być ubezpieczona.
Mhm.
E, a weźmy sobie, e, taką sytuację, jeżeli ktoś pracuje w Niemczech, czy ma możliwość korzystania z polskiej służby zdrowia? Jeżeli po prostu ma zatrudnienie na niemieckiej umowie o pracę, ma ubezpieczenie powiedzmy przykładowo w Barmer, e, czy on może korzystać z polskiej służby zdrowia, jak sobie przyjedzie, nie wiem, na, na weekend, na wolne? E, jak to wygląda?
E, W Kasie Chorych Barmer dbamy o to, żeby każda osoba, która mieszka na terenie Polski, a pracuje w Niemczech, czyli mówimy o pracownikach transgranicznych, miała zarejestrowany w N F Z tak zwany formularz S jeden.
Mhm.
Dbamy o to z tego względu, żeby zabezpieczyć takiej osobie, która, y, no nie zawsze językowo, y, poradziłaby sobie, y, z wizytą lekarza w Niemczech, bądź też ma na terenie kraju już swojego wybranego lekarza rodzinnego lub preferuje, y, korzystanie z opieki, y, zdrowotnej na terenie kraju, miała dostęp do pełnej, pełnego zakresu świadczeń, y, na N F Z w Polsce. Dlatego też rejestrujemy dla każdej osoby ubezpieczonej w Barmer, y, taki formularz S jeden. E, Każda z osób ma również możliwość skorzystania, e, z prywatnych, e, gabinetów, czyli z prywatnych wizyt, e, u lekarzy, e, wszelkich specjalności. Refundacje za takie wizyty, e, e, dokonywane są na podstawie faktury imiennej, która dość dokładnie powinna opisywać, z jakiej wizyty czy z jakiego świadczenia ubezpieczony skorzystał. Refundacje są według niemieckich stawek. Wystarczy dostarczyć do nas fakturę za taką wizytę i również osoba ubezpieczona w Barmer nie tylko ma dostęp do świadczeń na N F Z, ale również do, e, prywatnych praktyk lekarskich.
Rozumiem. A, em, jeżeli zdarzy się, że ktoś zachoruje, to czy niemiecki pracodawca może zwolnić pracownika na L cztery?
Tak może. E, zwolnienie chorobowe w Niemczech nie chroni pracownika przed wypowiedzeniem z pracy. T-, szczególnie jest, są to przypadki, jeżeli mówimy o okresach próbnych.
Mhm.
Zazwyczaj taki okres próbny to jest sześć miesięcy, czasami dłużej.
Mhm.
E, pracodawca bez podania powodu może zwolnić osobę przebywającą na L cztery z pracy, czyli może wypowiedzieć umowę.
E, a jak przebiega w praktyce w ogóle zgłaszanie takich rzeczy jak na przykład, e, L cztery, czyli to chorobowe? E, jeżeli zdarzy się, że pracownik zachoruje, e, czy to przebiega, nie wiem, jakoś, e, listownie, czy trzeba gdzieś jakieś listy pisać, e, czy jak to prze-, jak to w praktyce wygląda, jeżeli ktoś chciałby, em, no, zgłosić to chorobowe? Jaki ma czas na zgłoszenie, do kogo?
Mhm. Je-, Jeżeli dana osoba, e, jest na zwolnieniu lekarskim, e, musi pobrać, e, z polskiego systemu, e, wydruk Z L A, czyli, e, wydruk, e, naszego normalnego polskiego zwolnienia lekarskiego. E, I tutaj, e, terminy dostarczenia tych zwolnień są nakreślone, e, ustawowo i do z-, e, e, za-, za-, do zakładu pracy, czyli do pracodawcy, zwolnienie takie powinno trafić w terminie trzech dni od daty jego wystawienia.
To jest bardzo ważne, żeby tych terminów przestrzegać.
Dokładnie, tak, trzeba tych terminów przestrzegać, natomiast do kasy chorych w terminie do siedmiu dni. E, w kasie chorych Barmer, e, Tutaj mamy możliwość dosłania takiego zwolnienia mailowo, tak? Także nie trzeba wysyłać tego pocztą, nie wymagamy oryginału, wystarczy nam dosłanie zwolnienia mailem.
Mhm. Mhm. Tak, na to trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę, że trzeba pisemnie poinformować zarówno pracodawcę i tutaj do trzech dni roboczych oraz swoją kasę chorych do siedmiu dni roboczych, tak?
Tak. Dokładnie.
Czyli nie wystarczy napisać pracodawcy na WhatsAppie krótkiej wiadomości, sorry, jestem chory, nie przyjadę do pracy, tylko trzeba jednak dostarczyć to zwolnienie lekarskie do trzech dni i to warto zapamiętać oraz do swojej kasy chorych do siedmiu dni może być online.
Dokładnie. Do nas może być online, tak jak mówię, kas jest bardzo dużo i zasady są w różnych kasach różne, nie wymagamy tłumaczenia takiego druku Z L A.
Mhm.
Natomiast warto zawsze doinformować się zarówno w kasie chorych, jak i u pracodawcy, jakie są zasady, czego pracodawca wymaga, tak?
Mhm.
Żeby tutaj nie było później niejasności co do samej formy dostarczenia tego zwolnienia, tak?
Mhm.
Czy wystarczy dosłać zwolnienie mailem, nie wiem, jakimś, na jakimś komunikatorze, czy wymagane jest złożenie zwolnienia w oryginale, tak?
Dokładnie.
Tutaj warto dopytać.
To w takim razie czym należy sugerować się, aby wybrać kasę chorych? Jakie są najważniejsze aspekty przy wyborze kasy chorych?
Wydaje mi się, że najważniejszym aspektem przy wyborze kasy chorych to jest przede wszystkim, aby to była duża i solidna kasa, taka, która faktycznie w razie przypadku choroby zabezpieczy nam dobrze świadczenia medyczne. To jest podstawowa sprawa. Co jest bardzo ważne, żeby też tak jakby odgórnie kasa zadbała na, o, o wszystkie te zgłoszenia, które dotyczą właśnie tej specyfiki rynku polskiego, czyli tych pracowników transgranicznych, żeby tutaj zadbane, zadbana była tematyka zgłoszenia do N F Z-u, czyli tego formularza S jeden, żeby był przede wszystkim kontakt z kasą chorych. To jest najważniejsze, jeżeli ktoś nie mówi płynnie czy dobrze w języku niemieckim, tak, czy w języku angielskim i nie ma możliwości porozmawiania na infolinii z kimś, kto mógłby pomóc.
Mhm. Tak, w języku ojczystym tutaj.
Przypadki są naprawdę, proszę mi wierzyć, różne, tak, losowe, kiedy jest potrzebna jakaś informacja i, i szybki kontakt. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze, tak? Żeby, żeby to była, żeby mieć kontakt z kasą chorych, żeby mieć pewność, że jest się dobrze zabezpieczonym, zarówno za granicą, jak i, jak i w kraju, tak? Żeby mieć jak najszerszy, najszerszy dostęp do świadczeń, tak naprawdę, bezproblemowo.
No dobrze, czyli jak to wszystko przebiega? Okej, decydujemy się na kasę chorych. Wybraliśmy już na przykład firmę Barmer, która będzie tutaj naszą kasą chorych po zatru- po, w momencie zatrudnienia się w Niemczech. Jakie formalności należy tutaj przejść? To jest skomplikowany proces, czy jak to wszystko przebiega w praktyce? Bo są z nami też na pewno osoby, które nigdy w Niemczech nie pracowały, nie były ubezpieczone. Może coś więcej od tej strony formalnej powiedzmy.
Proces zgłoszenia jest bardzo prosty. Wystarczy tylko e, przesłać do kasy chorych swoje dane, e, bądź też wypełnić wniosek, albo po prostu skontaktować się ze mną, jest oczywiście najprościej. E, I po wypełnieniu wniosku, dostarczenie zdjęć, zdjęcia do karty, tak naprawdę ze strony ubezpieczonego to jest wszystko. Bardzo ważne jest, aby poinformować pracodawcę o tym, jaką kasę chorych wybraliśmy, tak? Bardzo często zdarza się tak, że osoby nie mają świadomości, że muszą tą kasę wybrać albo nie są pewne swojego wyboru i bardzo często zdarza się tak, że zostają zgłoszone do kasy chorych i nawet nie wiedzą, gdzie są ubezpieczone, tak?
Mhm.
Później nie mają karty albo dostają jakąś przypadkową korespondencję.
Mhm.
Rodzi to później jakieś no, różne problemy i komplikacje i, i później osoby takie szukają pomocy, żeby, żeby taką sytuację rozwiązać, bo pracodawca zgłosi, ale tak naprawdę nikt, żaden pracodawca nie będzie Państwu później um, pomagał w kontakcie z kasą chorych albo nie będzie zajmował się Państwa sprawami w zakresie ubezpieczenia zdrowotnego, tak?
Mhm. Mhm. Dobrze, czyli, e, zgłosiłem się, em, wysłałem formularz, e, pracodawca również tutaj potwierdził moje, em, e, ubezpieczenie. Czy ja mogę również ubezpieczyć swoją żonę, swoje dzieci na takiej, e, na takim podstawowym ubezpieczeniu, który jest z tytułu mojego stosunku pracy?
Ubezpieczenie rodziny jest jak najbardziej możliwe na jednej i tej samej składce. Jedynym warunkiem ubezpieczenia małżonka jest to, że, że żona czy też mąż nie posiada tytułu krajowego do ubezpieczenia. Oznacza to, że nie jest ubezpieczony w N F Z, tak?
Mhm.
Taka sama sytuacja dotyczy dzieci. Jeżeli jedno z rodziców posiada tytuł krajowy do ubezpieczenia, dzieci nie mogą być ubezpieczone w ubezpieczeniu niemieckim poza granicami kraju, w którym dzieci mieszkają, tak?
Mhm.
Czyli mówiąc wprost, warunkiem ubezpieczenia rodzinnego jest brak aktywnego statusu ubezpieczenia w N F Z.
Czyli jeżeli, em, mąż pracuje w Niemczech, żona jest w Polsce i jest osobą niepracującą, mają na przykład również dzieci, to, em, ta osoba może ubezpieczyć swoją rodzinę, czyli swoją żonę i dwójkę swoich dzieci na tym niemieckim ubezpieczeniu.
Jak najbardziej tak. Tak.
Bez żadnych dodatkowych opłat.
Bez żadnych dodatkowych opłat jest to ubezpieczenie rodzinne na tej jednej odprowadzonej dla głównego ubezpieczonego składce, czyli pozostali członkowie rodziny ubezpieczeni są bezkosztowo rodzinnie z tą osobą.
Mm. E, ja myślę, że, e, ta kwestia jest bardzo ciekawa, bo bardzo dużo osób o tym nie wie, e, że może właśnie również ubezpieczyć swoją rodzinę. Bardzo dużo osób nie wie, że może wybrać kasę, w której ma tą właśnie polską obsługę, e, kontakt w języku polskim oraz możliwość takiego załatwienia tych spraw i formalności, no jednak online, tak? I jest to bardzo szybki proces, e, no i przede wszystkim w języku ojczystym, e, i przy wyborze kasy chorych, e, podejmując pracę w Niemczech, warto zwrócić na to uwagę i, e, tak jak wcześniej tutaj rozmawialiśmy, e, moment przejścia z zatrudnienia jednego na drugi jest właśnie tym momentem, kiedy możemy nawet zmienić kasę chorych, jeżeli już gdzieś kiedyś mieliśmy inną kasę, to można sobie zmienić tą kasę bez, e, zachowania okresu wypowiedzenia, tak? W poprzedniej kasie?
Tak, dokładnie. Dokładnie tak to wygląda. Jeżeli jesteście Państwo ubezpieczeni w jakiej, ubezpieczeni w jakiejś kasie, kasie chorych, e, zmieniacie pracodawcę, jest to moment, w którym można zmienić kasę chorych, tak? Czyli przechodząc z jednego, od jednego pracodawcy do drugiego, można bez problemu, bez zachowania żadnego okresu wypowiedzenia, tak? Przejść z nową umową do nowej kasy chorych.
I to jest praktycznie jedyny moment, kiedy można zmienić kasę, tak? Czy...
Jest, znaczy, mo, można zmienić kasę chorych raz na dwanaście miesięcy, czyli jeżeli zdecydujecie Państwo o wyborze kasy chorych, jesteście umową o zobowiązani przez dwanaście miesięcy jesteście członkiem tej kasy chorych, tak?
Mhm.
Nie ma możliwości zmiany tej kasy, chyba że kasa ta podniosłaby składkę, wtedy można, ale z zachowaniem dwumiesięcznego okresu wypowiedzenia, tak? Natomiast zmieniając pracodawcę, można zmienić kasę chorych i może tutaj tylko jeszcze dodam, że całym procesem wypowiedzenia w poprzedniej kasie chorych, tej wcześniejszej, zajmuje się kasa, którą Państwo wybieracie, czyli ta nowa kasa chorych wysyła elektroniczne informacje do poprzedniej kasy chorych z prośbą o zwolnienie numeru ubezpieczeniowego, tak?
Mhm.
Czyli Państwo składacie tylko i wyłącznie wniosek do nowej kasy chorych i to jest tyle formalności dla Państwa związanych ze zmianą kasy.
Brzmi to bardzo nieskomplikowanie. W takim razie e, tutaj, jeżeli chodzi o kwestie takie formalne, podsumujmy sobie, że e, nie potrzebujemy żadnych takich papierowych dokumentów. Możemy sobie online e, złożyć wniosek tutaj przez kasę, przez kontakt nawet w języku polskim. E, Mamy możliwość zgłaszania również tych L cztery w sposób online. E, Przed wyjazdem wystarczy, nie wiem, nawet jeden, dwa dni, żeby no, sfinalizować takie ubezpieczenie. Warto też podsumować to, że to nie jest żadne ubezpieczenie dodatkowe, za które się, nie wiem, jakoś tam dodatkowo płaci, jak na przykład nieraz się sprzedaje te ubezpieczenia turystyczne, to są po prostu ubezpieczenia dodatkowe. Kasy chorych w Niemczech są odpowiednikiem tego naszego polskiego N F Z-u, na podstawie którego, do którego pracodawca w Polsce musi odprowadzać składki z świadczonej pracy, czyli podpisując umowę o pracę w Polsce, pracodawca musi odprowadzić składki do ubezpieczalni, czyli do N F Z, a w Niemczech pracodawca musi odprowadzić składki i tutaj teraz do której firmy, tak? I tutaj e, kwestia wyboru pracownika.
Tak.
I czyli tutaj pracownik wybiera e, jak najbardziej e, optymalną dla niego kasę chorych. E, do niego należy ustawowo wybór e, takiej kasy chorych. E, I jeżeli chodzi o również takie dodatkowe pytania, które pojawiają się od naszych kandydatów, których my również tutaj przedstawiamy dla pracodawców w Niemczech, no to pojawiają się takie właśnie pytania o kwestie rodzinne, o kwestie płatności, tak, czy to jest dodatkowo płatne, no to nie, to nie jest dodatkowo płatne. Jeżeli chodzi o kwestie rodzinne, to jak najbardziej można zarejestrować na to ubezpieczenie rodzinę bez dodatkowych kosztów, oczywiście uwzględniając te obostrzenia. Oraz jeżeli chodzi no, o te najbardziej kwestie zapalne, tak, czyli te L cztery, no to jak najbardziej są tutaj honorowane takie też, nie wiem, czy o tym wspomniały, wspominałyśmy, że w Niemczech są honorowane zwolnienia lekarskie wydawane przez lekarzy w Polsce. Tak? Muszą być tylko poprawnie wystawione.
Dokładnie.
I jak najbardziej takie zwolnienie w, z, od polskiego lekarza z Polski również można do kasy chorych, w tym przypadku do kasy Barmer, wysłać nawet mailowo i ono jest również honorowane.
Dokładnie tak. Czyli reasumując raz jeszcze, każdy pracownik z każdej jednego, z każdego jednego wynagrodzenia pobierana jest ta składka tak czy tak.
E, Ważne jest tylko, abyście dobrze Państwo wybrali, dobrze i świadomie sami wybrali kasę chorych. To Wam gwarantuje ustawodawca w Niemczech, każdej jednej osobie prawo wyboru tej kasy. I, i tak jak mówię, najważniejszym kryterium będzie dla Państwa to, aby to ubezpieczenie dla Państwa dobrze funkcjonowało, żebyście byli z jak najmniejszym nakładem czy pracy, czy jakimś koniecznością działania z Państwa strony, żebyście byli zabezpieczeni zarówno w Niemczech, będąc w pracy, jak i w Polsce, będąc w domu. Ewentualnie, żeby została objęta ubezpieczeniem rodzina, jeżeli jest taka możliwość i konieczność. I aby mieć jak najszerszy dostęp do świadczeń, co gwarantujemy tutaj, dając dostęp zarówno w Niemczech, jak i na, na świadczenia, tutaj dostęp do świadczeń płaconych przez N F Z, jak i również prywatnej opieki zdrowotnej, czyli w gabinetach prywatnych, którzy, które zawsze możecie Państwo wybrać sami, jeżeli jest potrzeba skorzystania z jakiegoś świadczenia, a na przykład na N F Z trzeba czekać na to bardzo długo.
Tak, niesamowite plusy. Sama chciałabym tutaj ta, z takiej opieki móc skorzystać. Natomiast jeżeli chodzi o te kwestie, które tutaj pani Małgorzata nam przytoczyła, to naprawdę warto o tym wiedzieć, bo też nie mówi się tak tego w przestrzeni publicznej, więc zachęcamy do właśnie do zapoznania się z ofertą kas chorych w Niemczech, żeby być właśnie świadomym, którą kasę chorych należy wybrać, która by była najlepsza dla Was. Z mojej strony bardzo dziękuję Pani Małgorzacie za, za ten krótki wywiad, za spotkanie i opowiedzenie o tym, jak działa kasa chorych w Niemczech, jakie są tutaj możliwości wyboru takich klasy, na jakich zasadach ona działa.
Dziękuję pięknie.
Mam nadzieję, że po takiej rozmowie, po takim krótkim wywiadzie nasi słuchacze będą mogli dokonać tego świadomego wyboru kasy chorych i będą przede wszystkim świadomi, na co ma wpływ wybór kasy chorych.
Tak, dokładnie. Ja też pięknie dziękuję za spotkanie, za możliwość podzielenia się z Państwem tymi informacjami, bo niestety bardzo często zdarza się tak, że osoby, które wyjeżdżają, są nieświadome tego, co im przysługuje i o, o czym w ogóle mowa, jaki to jest zakres świadczeń, jaki to jest zakres ubezpieczenia, a myślę, że taka wiedza jest bardzo potrzebna. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.